Lubię gimnastykę dlatego, że można przy tym dobrze się bawić i też można ćwiczyć swoją kondycję. I bardzo lubię ćwiczyć. Na przykład ćwiczenie i jeżdżenie na zawody sprawia mi dużo radości.
Bardzo nam się chciało, żeby dziewczynki mieli możliwość wystąpić na pięknej planszy zawodowej. W zachodniopomorskim województwie odbywa się bardzo mało turniejów z gimnastyki artystycznej. Chcemy popularyzować i oczywiście jak najwięcej dzieci zachęcić do trenowania gimnastyki artystycznej.
Każda dziewczynka odnajdzie pasję w czymś innym, ale myślę, że warto dać jej spróbować, ponieważ jest to bardzo elegancki sport, pełny gracji, właśnie jest stworzony tylko dla dziewczynek. Tutaj w naszym damskim gronie wszystkie się wspieramy, jesteśmy tutaj na zawodach, kibicujemy sobie wszystkie razem i myślę, że nawet ta ciepła atmosfera, którą tutaj razem tworzymy, po prostu przekonuje do tego, żeby zostać i trenować gimnastykę artystyczną.
No najpierw trzeba się rozgrzać, żeby mieć jakby rozgrzane plecy, mieć szpagaty dociągnięte, równowagi. Też trzeba się trochę z drabinek porozciągać na szpagaty. No i zawsze ćwiczymy po tych szpagatach, po rozgrzewce swoje układy. I pani nam puszcza muzykę i my robimy ten układ.